Pocztówka dźwiękowa z Indii. Po dwutygodniowym pobycie w Govardhan Retreat Center udaliśmy się do oddalonego około jedną godzinę jazdy Vrindavan, miejsca pięciu tysięcy świątyń Kryszny. Znaleźliśmy hotel blisko świątyni Iskonu, czyli Międzynarodowego Towarzystwa Świadomości Kryszny, aby móc uczestniczyć w programach tam organizowanych. Okazało się, że mieliśmy tam również darmowe posiłki. I co ciekawe, były one serwowane w spokojnym miejscu dla uczniów Śrila Prabhupada, sannyasinów, czyli osób żyjących w wyrzeczonym porządku życia, i brahmacharinów, czyli mnichów. I do tej grupy właśnie się zaliczaliśmy. Innymi słowy, mogliśmy dwa razy dziennie o dziewiątej i o piętnastej zjeść spokojnie darmowy posiłek. Dystrybucja odbywała się w tradycyjny sposób. Wszyscy siadali z metalowymi tacami w rzędach na cienkich, długich chodnikach rozłożonych na betonowej podłodze. Pomiędzy rzędami wielbiciele z pojemników na kółkach rozdawali prasadam, czyli pożywienie ofiarowane Krysznie. Jak na darmowe posiłki było bardzo bogato. Ryż, dal, czyli wodnista zupa na bazie różnego rodzaju grochu, dwa, trzy rodzaje sabji, czyli różnego rodzaju potrawy z warzyw, cieciorka z przyprawami, chapati, czyli proste placki z mąki pszennej, czasami purisy, placki pszenne smażone na głębokim oleju i jakaś słodycz, na przykład odparowane mleko z ryżem albo gulab jameny, smażone kulki z odparowanego mleka z mąką w syropie. Także podałem tylko przykładowe potrawy, ponieważ ich różnorodność przekracza objętość tej pocztówki. Od ostatniego mojego pobytu we Vrindavan osiem lat temu dużo się zmieniło. Miasto bardzo się rozrosło. Świątynię odwiedza jeszcze więcej pielgrzymów i oczywiście jest więcej samochodów, riksz, zwykle elektryczne, motorów, motorków i skuterów, coraz częściej również elektrycznych. Także ciekawe, generalnie na świecie obserwujemy mniejsze zainteresowanie ludzi religią i wszystkim, co z nią związane. Natomiast tutaj na odwrót.
Oczywiście można by tutaj dyskutować, jakie są motywacje wszystkich tych osób odwiedzających Vrindavan. Czy są to motywy czysto duchowe, religijne, zwyczajowe, czy po prostu nowy rodzaj turystyki. Tak czy inaczej, wszyscy z nich kłaniają się Krysznie w świątyniach i innych świętych miejscach, intonują pieśni o Krysznie, dają jałmużnę i spożywają Kryszna prasadam. Jednego dnia poprosiliśmy wielbiciela, aby nas oprowadził po ważnych miejscach we Vrindavan. Odwiedzaliśmy świątynie założone przez Goswamich, świętych mnichów i święte miejsca związane z historiami o Krysznie. Goswami zostali poproszeni przez Sri Chaitanya Mahaprabhu, aby odrestaurowali zapomniane miejsca związane z historiami o Krysznie we Vrindavan i okolicach i aby pisali książki o Bhakti Jodze. Wieczorem, kiedy zastanawiałem się nad tym, uzmysłowiłem sobie, że to właśnie Goswami stworzyli Vrindavan, wypełniając w ten sposób pragnienie Sri Chaitanya Mahaprabhu. Oni zapoczątkowali budowę świątyń, ghat i kunda, czyli różnych miejsc do rytualnych kąpieli. I co ciekawe, miejsca, w których żyli Goswami, stały się również miejscami pielgrzymek i wybudowano tam różnego rodzaju samadhi, czyli można by to przetłumaczyć jako mauzolea. Ale prawdziwe Vrindavan, miejsce, gdzie Kryszna wciąż odbywa swoje różne zabawy z pasterzami i pasterkami i cieszy się towarzystwem mieszkańców Vrindavan, nie jest łatwo zobaczyć. I tutaj również Goswami przychodzą nam z pomocą, zostawiając bardzo obfitą literaturę. Dzięki jej studiowaniu i praktykom duchowym można doświadczyć tego prawdziwego, duchowego Vrindavan, które nie jest z tego świata. Także na dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i następna pocztówka będzie z Mayapur.
Yashodanandana Vraja Jana Ranjana. Yashodanandana Vraja Jana Ranjana. Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tira. Yamuna Tira.